Dzień dobry, witam wszystkich serdecznie. Dzień dobry, Bóg jest dobry. Pozdrawiam 12 plemion Izraela w rozproszeniu oraz tych wszystkich, którzy jeszcze ulegają zwiedzeniu, że Izrael nie został odrestaurowany przez Jezusa Chrystusa, Jahuszę Mesjasza. Halleluja. Razem Słowo Boże poznajemy, do jakichś wniosków twórczych dojdziemy. <clears throat> Taka myśl mi przyszła, że tu widzimy w Piśmie Świętym zarówno z wypowiedzi Mesjasza, jak i z wypowiedzi jednego z apostołów, że nasza mowa powinna być zaprawiona solą. Powinniśmy solić. Wy jesteście solą ziemi, jeśli tedy sól zwietrzeje, czymże ją nasolą? Na nic więcej już się nie przyda, tylko aby była precz wyrzucona i przez ludzi podeptana. Oraz z Kolosan, mowa wasza niech będzie zawsze uprzejma, zaprawiona solą, abyście wiedzieli, jak macie odpowiadać każdemu. <clears throat> Więc solenie, ono konserwuje, zapobiega psuciu się, tak? Soli się mięso, żeby się mięso nie zepsuło. Solenie. Tymczasem w chrześcijaństwie zamiast solenia mamy raczej dużo innej aktywności typu chrzanienie i pieprzenie. Zamiast soli jest dużo chrzanu i pieprzu. Bo, zobaczcie, wedle zwyczaju swego Jezus Chrystus przyszedł do Nazaretu, gdzie się wychował, wszedł według zwyczaju swego w dzień sabatu do synagogi, powstał, aby czytać. Mamy to w Ewangelii Łukasza. W Dziejach Apostolskich mamy wzmiankę o apostole Pawle, że według jego zwyczaju poszedł do pewnych ludzi i przez 3 sabaty rozprawiał z nimi na podstawie Pism. Sobota jest wyznaczonym przez Boga dniem zgromadzeń Jego wierzących. Jest to dzień, gdzie ludzie też studiują razem Pismo Święte, uczą się nawzajem ze Słowa Bożego, dzielą się tym, co Bóg dał im poznać i zrozumieć. Jezus Chrystus wczoraj, dziś i na wieki ten sam. Wczoraj i na wieki.
Proszę, Hebrajczyków 3:18. Jezus Chrystus wczoraj, dziś i dziś ten sam i na wieki. Nie dajcie się zwodzić przeróżnym obcym naukom. Dobrze jest bowiem umacniać serce łaską, a nie pokarmami, tym, którzy o nie zabiegali, nie przyniosły one pożytku. Pamiętajcie na wodzów waszych, którzy wam głosili Słowo Boże, a rozpatrując koniec ich życia, naśladujcie wiarę ich. Mamy naśladować wiarę naszego Zbawiciela, Jezusa Chrystusa. Jezus wierzył, uprzejmie donoszę, w to, co mówi Pismo Święte, w 10 przykazań, które są w Biblii. Te przykazania mówią między innymi: nie czyń sobie podobizny rzeźbionej czegokolwiek, co jest na niebie, w górze, na ziemi, w dole i tego, co jest w wodzie pod ziemią. Nie będziesz się im kłaniał, nie będziesz im służył. Tego jest pełno w religii rzymskiej. Pełno bałwochwalstwa, wizerunków, figur, przed którymi ludzie się modlą, którym służą. Oraz pamiętaj o dniu sabatu, aby go uświęcić. Widzicie? Pamiętaj o dniu sobotnim, tak? Zobaczmy w Biblii Jakuba Wujka. Pamiętaj, abyś dzień sobotni święcił. Co mamy święcić? Niedzielę? Nie. Dekalog mówi, abyśmy sobotę święcili. 6 dni robić będziesz, będziesz czynił wszystkie twoje dzieła. Dlaczego? Dalej jest wyjaśnienie. Przez 6 dni bowiem Jahua uczynił niebo i ziemię. <laughs> Great. Uczynił niebo i ziemię i morze i wszystko, co w nich jest, i odpoczął dnia siódmego. I przetoż pobłogosławił Jahwe dniowi sobotniemu i poświęcił je. Jahła, Stwórca, poświęcił dzień sobotni. Jest to dzień przeznaczony na święte zgromadzenia. Jest to dzień wyznaczony przez Boga do tego, abyśmy się wspólnie zgromadzali i budowali, i wzmacniali, utwierdzali. Zobaczcie, 3 Mojżeszowa, 23. Przemówił Jahwe do Mojżesza tymi słowy. Mów do synów izraelskich, powiedz im tak. Te są uroczystości świąteczne Jahwe, które będziecie zwoływać święte zgromadzenia. To są moje święta, mówi Bóg. Moje święta. Do Izraela oczywiście zostało przyłączone w czasie wyjścia z Egiptu mnóstwo spogan. Tak naprawdę Izrael był mieszanką wielu narodów. Mnóstwo spośród pogan wyszło razem z synami Jakuba. Synowie izraelscy wyruszyli z Ramzes do Sukot w liczbie około 600 tysięcy mężów pieszych, oprócz dzieci. A szło z nimi także mnóstwo obcego ludu i trzody i bydła i bardzo liczny dobytek. Jednym z tych pogan był Kaleb. Jeden z wielkich liderów Izraela. Kaleb nie był Izraelitą, był z pochodzenia Kenizytą. Czyli Jezus Chrystus wczoraj, dziś, na wieki taki sam. Ten sam jest, tak? Czyli wedle zwyczaju swego świętował sobotę, zgodnie z Przykazaniem dekalogu. Paweł apostoł też miał taki zwyczaj, że w soboty się zgromadzał. Jest to wyznaczony przez Boga dzień świętych zgromadzeń. To jest wyraźnie w Biblii ta instrukcja. Są to uroczystości świąteczne Jahwe, w których będziecie zwoływać święte zgromadzenia. 6 dni będziesz wykonywał pracę, siódmego dnia będzie sabat, dzień całkowitego odpoczynku, uroczyście ogłoszone święto. Halleluja. Są świąteczne uroczystości Jego, Boga, Jahwe. Konkluzja jest taka. To, co konserwuje nas i strzeże nas od zepsucia, to jest solenie Słowem Bożym. <laughs> To, co przynosi zamieszanie i zepsucie, to jest chrzanienie i pieprzenie. Z tych trzech aktywności my jako wierzący mamy wybierać solenie. Dosolić mocno, dosolić Słowem Bożym. Wtedy nasza mowa będzie miała smak. Natomiast chrzanienie i pieprzenie bez soli Słowa Bożego najczęściej kończy się <laughs> niestrawnością. No. Kończy się niestrawnością i rozwolnieniem. Że kochani, zachęcam do studiowania Słowa Bożego i do naśladowania przykładu, jaki mamy w osobie Jezusa Chrystusa oraz w osobie Jego apostołów. Halleluja. Shalom na każdy wierny Bogu dom. Pozdrawiam. Tak jak tu jest napisane. Pozdrawiam 12 pokoleń, które żyją w rozproszeniu. Halleluja. Do usłyszenia, do zobaczenia w następnych materiałach. Pozdrowienia od Michała.